Hello na kanale. Dzisiaj witam się z Wami z galerii. Nissanek się ładuje, więc akurat mam tutaj małą objazdówkę po sklepikach w tym czasie. I właśnie myślę, co sobie tu kupić na balkon. Bo jeszcze do mojego wysiewu trochę czasu, więc oczywiście mam na myśli dopóki zanim je wsadzę w ziemię w donicy. Dlatego może jakieś narcyzę kupię i po prostu dam na razie tam do tej donicy, żeby cokolwiek było. Takie żółte kwiatki. 30 koron sztuka, będzie ładnie. Zawsze lepsze cokolwiek niż nic. A to? Wrzos? No tak, on też jest, kurczę, wytrzymały. Muszę coś dać tej donicy, bo na razie normalnie taka bieda jest, że aż wstyd. Ja kiedyś miałam najładniejszy balkon, no to teraz chyba najgorszy na osiedlu. Niedobrze. Dobra, wezmę chyba kilka takich. Biorę 5 sztuk. 150 koron. Ja myślę, że spoko cena. Zobacz, może jeszcze coś tutaj mi się trafi. Ale chyba kwiatków do wazonów nie biorę, bo jeszcze mam te z urodzin i z zaręczyn. Więc chyba odpuszczę, zwłaszcza, że zaraz jedziemy, tutaj tak mi padnie. Ale ładnie pachnie. W kwiaciarniach to jednak jest piękny zapach. Może taką hortensję jakbym dała do mojej tej donicy na razie. Ajajaj, muszę poczytać, czy ona wytrzymuje zimno, bo widzę, niedługo będzie minus chyba 3, minus 4. No, muszę się doedukować. Powiem wam, że zastanawiałam się, żeby kupić może wrzos, ale to jak miałam na 17 maja kupione, to to mi kwitło na balkonie chyba przez pół roku. Nic się z tym nie działo, więc myślę, że może to kupię. A teraz ciekawostka, to się nazywa żyworódka po polskiemu. I jak już są same liście, może pokażę wam z bliska, żebyście wiedzieli, co to dokładnie za kwiatek. Na pewno to kojarzycie, bo tego jest wszędzie pełno i w Ikea, i ogólnie jakoś chyba ten kwiat jest dosyć dostępny. I teraz przeczytałam, że jeśli chcemy zmusić tą roślinę, żeby znowu zakwitła, to musi być zaciemniona przez 17 godzin. I wtedy jakoś tak ją przymuszamy, żeby znowu puściła piękne kwiatki. Dlatego chyba wezmę to. Zwłaszcza, że cena przyjazna, 60 koron. I bardzo długo kwitnie, więc żółte te. Jakieś może tutaj białe bym wzięła. No muszę pomyśleć, ale raczej wezmę tego kwiatka. Dobra, zmiana planów. Ja jednak tutaj nie kupuję, bo niby 60 koron, ale jakbym musiała kilka wziąć, to jest różnica. Zobaczyłam, że na stronie IKEA są po 40 koron. Więc nie będę tu przepłacać. No na razie wezmę po prostu te narcyzy.
No i idę z moją zdobyczą. Jeszcze przy kasie pani mówi, że jak weźmie pani jeszcze jedną sztukę, czyli 6 sztuk, a nie 5, no to jeszcze wyjdzie taniej niż jak biorę 5, bo 5 było chyba za 180, ona mi wyliczyła, a jak wezmę 6, to wyjdzie 150 za wszystkie. Więc no dobry deal. Jeszcze oczywiście, jak to w Norwegii, zaufanie. Chciałam tylko powiedzieć, <laughs> bo ludzie przyszli do windy, że jak to w Norwegii bywa, zaufanie. I mówi mi tylko, no tak, pani będzie wychodzić, to po prostu proszę sobie tam wziąć z regału i dorzucić. Można, można. O, mam brudny samochód. Muszę go umyć. Zwłaszcza, że dzisiaj jest taka piękna wiosna, 12 stopni, ale tylko po to, żeby lada moment znowu było zimno i ma śnieg jeszcze spaść, ale będzie chyba tylko jeden dzień. Powiedziałam, że ma być 0 stopni i coś tam na minusie w nocy, a następnego dnia na plusie. Tak więc taka typowa norweska wiosna. No i jak to przejść obojętnie, jak już przechodząc koło Ritualsa pięknie pachnie, a jeszcze jakaś limitowana edycja produktów, no. Idę niuchać. Jak pięknie to wygląda w ogóle, zobaczcie. Ja sobie poniucham. Nie wiem, czy to widzicie, ale w środku są takie drobinki. Ja wiem, że niektórych może być to jako tandeta, ale mi się podoba takie coś. <laughs> To jest taka syrenka. Ten zapach bardzo delikatny jest, no zobaczymy. Jeszcze niuchałam na razie tylko te dwa, wiadomo, że to jest ta sama seria, ale czasem coś może być bardziej intensywne, więc sprawdzam dalej. Ten niestety moment wycofują i potajemnie się dowiedziałam, że ma za to wyjść wiśnia, która była sakura. Nie te, bo te są ciągle, tylko coś, co było też limitowaną edycją, więc zobaczymy. Chociaż ten naprawdę był jeden z moich faworytów, więc jestem ciekawa. Powiem wam, że spoko te zapachy, ale mimo wszystko jakoś aż tak mnie nie skusiły, żeby kupić i mieć w domu. Niby spoko, mają coś w sobie, ale nie do końca moje klimaty. Więc wyszłam tylko z takim testerem zapaszków. Kolejny punkt Zara. Dawno już nic nie kupowałam i ogólnie starałam się ostatnio kupować ubrań, no bo i tak chodzę ciągle w tych, których mi najwygodniej albo są najbliżej w szafie. Więc po co tyle kupować tych szmat, skoro i tak nie potrzebuję mieć aż tak dużo. No, taka kiecusia, kiecusia ładna. Nic specjalnego w sumie, ale wydaje mi się, że wyglądała spoko.
Minusem takiej kiecusi jest właśnie to, że moment i wszędzie są jakieś zaciągnięcia, więc takie po prostu materiały trzeba bardziej uważać, no ale niezbyt praktyczne. Jak ja lubię takie kolorki. Nie wiem, jak będę w tym wyglądać, ale wezmę na przymierzenie. Wysoki stan, więc połowa sukcesu. Kolor też mi się podoba, taki wakacyjny. Kamera nie do końca oddaje, bo to jest taki ładny, żółty, pastelowy. Przymierzymy, a co? Tu też mi się w miarę widzi. Przymierzę, taka babciusia trochę. No też jest cute. A to jest duży rozmiar. I żółciutkie rzeczy. Lubię żółty kolor. Rzeczy się nawarstwia. Ja zaraz się ugotuję, bo się wybrałam jak na zimę. Szalik, gruba kurtka, a 12 stopni na dworzu, a w galerii to już całkiem. Już pomijam, że mam te buciory, w których jest gorąco. No nie przewidziałam dzisiejszego shoppingu. No bez spoko, ale jakoś tak trochę prześwitują gadki. Nie biorę. No, ten set już chyba bardziej mi się widzi. Że jakieś buty wyższe ubrałam. Małe łakomstwo. No i właśnie zamówiłam sobie tą babeczkę, ale biorę ze sobą, bo już ładowarka jest pewnie koniec ładowania. I karmelową is latte. Powiem Wam, że tu kawa mi naprawdę bardzo smakuje w Espresso House, a różnicę poczułam <laughs> dzięki temu, że właśnie jak miałam te kawy urodzinowe w różnych kawiarniach, no to miałam czas, żeby sobie porównać smak, bo chyba jednego dnia piłam dwie i to był mój faworyt tutaj właśnie w Espresso House. Patrzcie, jakie piękne jedzonka. <laughs> Tak więc biorę kawkę na wynos i jadę do domku. No i mamy naszą karmelową is latte, lodową latte i oczywiście ze śmietanką na wierzchu. A co? Jak szaleć, to szaleć. Moja szklarnia. Powiem Wam, że warto było się zastanawiać, no bo teraz kosztuje 200, a wcześniej 300. 100 koron tu, 100 koron tam. Elegancko, biorę. I oto tym sposobem stałam się szczęśliwą posiadaczką mini szklarni. Może kupię jeszcze z jedną ziemię do kwiatów 50 koron, czy to dobra cena? Myślę, czy Blomster, czy taką premium. Do ziarenek weźmiemy taką, do nasionek. Wezmę jedną taką, jedną taką. To jeść nie woła, jak to się mówi, niech leży na balkonie. Tej trochę też dołożę tutaj sprzed roku. O Boże, ale ciężkie. O, mój nadgarstek. Au.
Jadę dalej. 30 koron. W sumie może kupię. Miałam wykorzystać takie duże plastikowe pudło po piankach. Ale 30 koron dużo nie kosztuje, a tu jest od razu już ten odpływ. Tam bym musiała dziurki robić i kombinować. Może wezmę, nie wiem czy jeden. Jeden chyba wystarczy. Wezmę jeden. Albo wezmę dwa. Bo sporo mam przecież tych nasionek. Aż naraz wszystkich nie wysiewam. Sama nie wiem. Rzodkiewka to... Nie, nie potrzebuję aż tyle. Zwłaszcza nie mam gdzie tego za bardzo sadzić później. Tutaj widzę jeszcze takie cuda. No ale nie kombinuję. To ma być wystarczające. Niby to jest taka mini szklarnia, bo wiecie, jest zakrycie i tak dalej. No ale przy naszych temperaturach to myślę, że przyda się i ta folia z tej mini szklarni foliowej. Nie wiem, jak to się nazywa. Przy szklarni ze szkła, to jest z folii, to nie wiem. I to, żeby było troszeczkę może cieplej. Nie wiem, czy to coś da, ale chyba coś na pewno. Szaleństwo ogródkowe na całego kwiatki. Foliowa szklarnia, ziemia do sadzonek, no, no, no. Szalona. No i najważniejsze, zostawia w koszyku timer. No najważniejsze nie, najważniejsza była szklarnia. Jaki brudas w ogóle samochód. Chciałam jechać na myjnię, bo aż wstyd, ale taka kolejka, że naprawdę nie chce mi się czekać. Jeszcze w ostatniej chwili chciałam skręcić do Julii zamiast na myjnię i nie zauważyłam krawężnika, jak wjechałam na niego. Nie no, Nissan to jest kaskader, a ja pirat drogowy. <laughs> Mam nadzieję, że przeżyje moje autko, a nie, że jutro będę miała flaka. Ajajaj. Mamy kolejny dzień, tym bardziej już nie jestem ubrana tak grubo. I już miałam wychodzić, ale zobaczyłam wielką kolejkę ludzi. Mówię, co tam się dzieje, więc idę na zwiady. Widzę już, że jest jakieś 50%. Idziemy.
Tak więc 64 koronki, bo dzisiaj jest 50%, więc teraz zrobię test smaku. Powiem tak, drugi raz bym nie kupiła. Mało smaku w nich czuć, tak jakby były rozwodnione, więc no jakby na bazie wody normalnie, a nie jakoś tam mleka, czy nawet mleka w proszku, wiecie. <laughs> No nie, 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 nie. Dobrze, kupiłam na promocji, to jeszcze pół biedy, ale jakbym zapłaciła cenę regularną, 120 koron czy 110 za to, to bym była bardzo zawiedziona, 60 jakoś się jeszcze przełknę. Pierwszy raz stąd brałam lody i ostatni. Powiem wam, jak mi już coś nie smakuje, naprawdę jest niedobre. <laughs> Kto to wiedział, żebym ja nie mogła dojeść takich słodkości. Naprawdę, chyba w domu to wyrzucę. Wzięłam sobie smak arbuz, słony karmel i francuska wanilia, coś takiego. Najlepszy z tych trzech słony karmel, jeśli bym miała wybierać, ale tak wszystko byle jakie. Już lepiej mieć jedną porządną, jakąś dobrą, niż miks i jeszcze takiego dziadostwa z wodą. Najgorszy zakup w tym tygodniu i miesiącu marzec. No i najwyższa pora wziąć się za robotę. Tak jak widzieliście, kupiłam to w Mester Grønn. W Zarze nie kupiłam w końcu nic i nie pojechałam do Ikea, bo jakoś nie wiem, nie chciało mi się, powiem wam, że po robocie już mi się tak nie chciało tam jechać. Więc stwierdziłam, dobra, na razie będzie co będzie. Temperatury na razie mają spadać maksymalnie do -3 w nocy. Mam nadzieję, że to jakoś przeżyję. Jak nie, no to trudno. No ale jestem dobrej myśli, że jako tako się uda. I teraz jak tak patrzę na te kilka kwiatków w porównaniu do tej wielkiej donicy, to i tak będzie bieda. No ale lepszy rydz niż nic. Już nie można być takim zachłannym, że więcej i więcej tylko. Może dam tak jednego gdzieś tu. Ta ziemia taka sucha wypłowiała. Zaraz to chyba tak będę musiała porządnie podlać. Też się zastanawiałam, czy na przykład, wiecie, nie wyjąć tych cebulek i troszeczkę tu, troszeczkę tu tych cebulek. No ale już chyba będę grupowo to robić, a nie kombinować. To wyjdzie czy nie wyjdzie? Wyłazi. O. No proszę, jak cudowny rajski ogród powstaje. O, już zerwałam kawałek liścia mojego bluszczu. Nie wiem, czy nie jest za płytko trochę. Aj, aj, aj. Jak w tamtym roku tak posadziłam kwiaty, że korzenie nie do, ten woda tak spływała, że nic do korzeni nie dochodziło. A potem zdziwiona, że uschło. Ciekawe czemu. Dobra, jest jeden.
Kolejny siedzi. Będzie dobrze. Chyba jeszcze troszkę bardziej muszę tutaj zasypać ziemią, żeby były tak jak tamte wkopane. Zawsze troszkę cieplej dla tych cebulek. Jeszcze czapnęłam grabki, żeby trochę spulchnić tą ziemię. A co to? A to rośnie to. Chciałam wyrwać. <laughs> Jak będę taka spulchniona, zaraz troszkę podleję to wszystko. Ale powiem Wam, że jestem zadowolona i aż mi się gęba cieszy, bo to już jest naprawdę taka oznaka wiosny, jakieś zielone roślinki. Jak widzicie, trawa dalej jest szara. No bo dopiero co ten... Już patrzcie, zahaczyłam grabiami. Nie no, skandal. Mam spulchnić ziemię, a nie roślinki niszczyć. No ale już się gęba cieszy, że jednak właśnie te ptaszki ćwierkają już od jakiegoś tygodnia. Słychać rano, jak idę do roboty wcześniej, że te ptaszki już ćwierkają i czuję tą wiosnę w powietrzu, więc cieszę się bardzo. Ech, koniec tej zimy, miejmy nadzieję, koniec. I tak w tym roku była w sumie dosyć taka lekka ta zima, bo w tamtym roku przecież były takie mrozy, minus 20 i tu w Polsce, i tu w Norwegii. A w tym roku jakoś tak luz, ani śniegu nie było za bardzo, tylko przez chwilę. Zobaczcie sami, że to ewidentnie wygląda, że nadchodzi wiosna. I do kamyczków dołączyły kwiatki narcyza. Jeszcze zapytałam czatu GPT. <laughs> Trzeba sobie radzić w XXI wieku. I tak jak mi się właśnie wydawało. Cebulki powinny być przykryte, żeby właśnie dodatkowa ochrona była przed mrozem, a nie, że pomarzną mi te cebulki. I zaraz obficie trzeba podlać wodą i będzie ready. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać, czy też coś sadzicie, bo wiosna wielkimi krokami. Dzisiaj z dziadziusiem jeszcze rozmawiałam moim. Pozdrawiam Cię, dziadziuś, I love you, kocham, kocham. <laughs> To właśnie na dworzu był, trawka zielona, prawdziwa wiosna po prostu, 15 stopni na plusie. Nic tylko pozazdrościć. Dobra, ready. Tak więc widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam.